W głębi gór, daleko od cywilizacji, stała stara chata, o której krążyły przerażające legendy. Mieszkańcy wioski leżącej u podnóża tych gór opowiadali, że miejsce to było nawiedzone. Starsi mówili, że każdy, kto tam wszedł, już nigdy nie wrócił. Przestrogą były historie o zaginięciach myśliwych i wędrowców, którzy mieli nieszczęście znaleźć się w pobliżu tej chaty. Kamil, Tomek, Marta i Julia byli młodymi ludźmi, którzy nie wierzyli w wiejskie przesądy. W mgliste jesienne popołudnie, po kilku godzinach rozmów, padła propozycja, by wybrać się do tej chaty. Była to jedna z tych spontanicznych decyzji, które wydawały się szalone, ale jednocześnie kuszące. Mimo ostrzeżeń starszych mieszkańców wioski, nie mogli się powstrzymać. Nie ma się czego bać, powiedział Kamil. To tylko stara, zrujnowana chata, a wszystkie te historie to bajki na dobranoc. Dotarli tam tuż po zmroku. Droga przez las była mroczna i wypełniona dziwnymi odgłosami. Z każdym krokiem gęstniała mgła, a gałęzie drzew zdawały się poruszać, jakby ożywione wiatrem. Kiedy przed ich oczami pojawił się kontur chaty, coś w nich zadrżało, choć nikt nie odważył się tego przyznać na głos. Chata była w opłakanym stanie. Dach był w połowie zawalony, a okna wybite. Na podwórzu rosły dzikie chwasty, które wydawały się gęstsze niż gdziekolwiek indziej. Furtka prowadząca do środka otworzyła się z przeciągłym skrzypieniem. Tomek z latarką w ręce spojrzał na resztę. Jesteście pewni, że chcemy tam wchodzić? Zapytał, próbując rozluźnić atmosferę. Przyszliśmy tu, żeby się przekonać, odpowiedziała Julia, chociaż w jej głosie słychać było niepewność. Kamil pchnął drzwi, które otworzyły się z przeraźliwym jękiem. W środku panowała ciemność, jakby światło od lat nie zaglądało do tej chaty. Wewnątrz unosił się zapach wilgoci i zgnilizny, a powietrze było ciężkie, niemal duszne. Weszli do środka. Każdy krok odbijał się echem w pustych, zniszczonych pokojach. Latarki oświetlały porozrzucane po podłodze stare meble, a ich promienie nie sięgały dalej niż kilka metrów przed nimi. Chata wydawała się większa niż z zewnątrz, a każde pomieszczenie zdawało się prowadzić do kolejnego, jak labirynt. Czuję, że ktoś nas obserwuje, wyszeptała Marta, rozglądając się nerwowo. Kamil roześmiał się cicho, choć jego śmiech zabrzmiał nienaturalnie. To tylko wyobraźnia. Chodźmy dalej, zobaczymy, czy coś tu naprawdę jest. Weszli do kolejnego pokoju, który był większy od pozostałych. Na środku stała stara, drewniana kołyska, która kołysała się powoli, choć nie było wiatru. Kamil zbliżył się do niej, a jego latarka oświetliła coś na podłodze. Była to stara, porcelanowa lalka, niemal w całości pokryta kurzem i pleśnią.
Jej oczy były puste, a usta rozchylone, jakby miała krzyczeć, lecz bezdźwięcznie. Co to za cholerstwo? Wyszeptał Tomek, a jego głos złamał ciszę. Nagle drzwi, przez które przyszli, zatrzasnęły się z hukiem, a pomieszczenie ogarnęła gęsta ciemność. Światła latarek zaczęły migotać, a powietrze zrobiło się lodowate. Z głębi chaty rozległ się niski, przeciągły dźwięk, przypominający zgrzytanie zębów. Serce Kamila przyspieszyło, a reszta patrzyła na siebie w przerażeniu. Musimy stąd wyjść, powiedziała Marta, próbując zachować spokój. Kiedy jednak podeszła do drzwi, nie mogła ich otworzyć. Nagle z ciemności wyłonił się szept. Nie był to jeden głos, lecz setki, splatające się w niepokojący, cichy chór. Głosy były niewyraźne, ale wszyscy czuli, że nie mówią nic dobrego. Coś poruszało się w ciemnościach, zbliżając się do nich coraz bardziej. Tomek próbował wybić okno, ale szkło, choć stare i brudne, nie pękało. Co jest? Wykrzyknął w desperacji. Wtedy zobaczyli to. W kącie pokoju ledwo widoczna stała postać. Jej ciało było wygięte pod nienaturalnym kątem, a twarz zasłaniały długie czarne włosy. Nagle głosy stały się głośniejsze, a powietrze wypełnił przerażający dźwięk, jakby coś chciało wydrzeć się z samego wnętrza tej starej chaty. Julia zaczęła krzyczeć. Co to jest? Nagle drzwi, które wcześniej były zamknięte, otworzyły się z trzaskiem, jakby niewidzialna siła postanowiła wypuścić ich na zewnątrz. Nie zastanawiali się ani chwili, rzucili się do ucieczki, wybiegając na zewnątrz. Biegli przez las, nie oglądając się za siebie, czując, że coś ich ściga. Dopiero gdy dotarli do wioski, zatrzymali się, dysząc ciężko i próbując złapać oddech. Wszyscy byli przerażeni, ale nikt nie wiedział, jak opisać to, co zobaczyli. Nawet po miesiącach od tego wydarzenia nikt z nich nie chciał o tym rozmawiać. Tajemnica starej chaty pozostała nierozwiązana, a żaden z mieszkańców wioski nie odważył się tam wrócić. Ale Kamil, Marta, Tomek i Julia wiedzieli jedno. Coś czaiło się w tej chacie, coś, co nie było ludzkie, coś, co nie chciało, by ktokolwiek kiedykolwiek tam wrócił.